Wymienię jeszcze jedną bardzo ważną postać. To odnośnie kwestii Złotego Pociągu. To Tadeusz Słowikowski. Dzień dobry. Czuję się już i wyglądam trochę lepiej. Ten krótki film powstał dlatego, że zwróciło się do mnie kilka osób z pytaniem, co wiem na temat Złotego Pociągu. To w kontekście tego, że w latach 80. ubiegłego wieku byłem współzałożycielem pierwszego dużego polskiego stowarzyszenia zajmującego się tematami eksploracyjno-skarbowymi. Mowa oczywiście o Polskim Towarzystwie Eksploracyjnym z siedzibą we Wrocławiu, którego zaszczyt miałem być wiceprezesem. O co szczególnie mnie pytaliście? Czy ta legendarna organizacja zrzeszająca tylu znanych poszukiwaczy interesowała się w latach 80. tematem owego Złotego Pociągu i jakie były tego efekty? Opowiem wam o tym za chwilę. Jestem już co prawda w podeszłym wieku, ale pamiętam dobrze ten temat sprzed lat. Czasami będzie nam przeszkadzał latający z tyłu samolot, ale niech to stworzy atmosferę. Posłuchajcie historii nieznanej. Kilka słów o PTE, czyli Polskim Towarzystwie Eksploracyjnym, bo nie wszyscy wiedzą, co to było. Jednak choćbym nie wiem jak opowiadał, to i tak nie oddam atmosfery i ducha czasów, w jakich ta organizacja powstała. Po roku 1980 zaczęła się odwilż co do możliwości prowadzenia różnego rodzaju działań terenowych, a przede wszystkim archiwalnych. Można było poruszać tematy zarezerwowane przedtem wyłącznie dla służb. Ale i tak nad naszymi działaniami próbowały sprawować kontrolę Służba Bezpieczeństwa i kontrwywiad. Są na to dokumenty. Były obecne wokół nas wszędzie. Czytały korespondencję, a nawet podsłuchiwały rozmowy. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę. PTE miało powstać już wcześniej, ale odmówiono jego rejestracji. Na pomysł założenia takiej organizacji wpadło kilka osób niezależnie od siebie. Nie będę ich wymieniał, żeby kogoś nie pominąć. Ja byłem tylko jednym z nich. Mimo że mieszkałem w Poznaniu, na Dolnym Śląsku bywałem bardzo często. Praktycznie co tydzień kończyłem badania w MRU i prosto stamtąd waliłem do Wrocławia, dalej Złotoryja lub Kowary. W 1986 roku utworzyliśmy grupę założycieli 31 osób. Tylu było chętnych na samym początku. W pierwszym zarządzie organizacji Marek Batek był prezesem, ja wice. Sekretarzem legendarny major Stanisław Siorek, a członkiem zarządu Zbigniew Rekuć. Zebrania odbywały się we Wrocławiu. Za sprawą radia i telewizji zrobiło się o nas głośno. Do naszego grona zapraszaliśmy tych, których ceniliśmy za działalność i wiedzę. Podam kilka nazwisk, które wam to uświadomią. Henryk Smętkowski, inżynier, twórca wykrywacza Smętek, legendarny poszukiwacz ze wspaniałymi efektami. Wacław Dominik, znany dziennikarz i radiowiec. Dr Krzysztof Wielgus, inżynier, specjalista od fortyfikacji z Krakowa, naukowiec. Sam osobiście Krzysztofa zaprosiłem do współpracy. Piotr Kruszyński, legendarny eksplorator. Wiesław Wereszczyński, znany dziennikarz. Robert Jurga, architekt, pisarz i przede wszystkim rysownik fortyfikacji, uznawany za jednego z najlepszych w Europie lub nawet na świecie. Niektórych osób nie wymienię, bo wiem, że wolą pozostać anonimowe. To ze względu na efekty swoich poszukiwań, które, powiem, były znaczące. Nawet nie wiecie, jak bardzo. Pewne sprawy, które widziałem, będę musiał zapewne zabrać ze sobą do grobu. Dałem im słowo, więc no. Na końcu wymienię jeszcze jedną bardzo ważną postać. To odnośnie kwestii Złotego Pociągu. To Tadeusz Słowikowski. Kim był Tadeusz Słowikowski, nie muszę przypominać. Chętnie przystąpił do Polskiego Towarzystwa Eksploracyjnego. Byłem dumny z tego, że mogłem go poznać. Jaki był na co dzień? Chętnie dyskutował ze wszystkimi, choć najbardziej lubił rozmowę na uboczu, w cztery oczy. Był ciepłym człowiekiem z dużą charyzmą. Bardzo go szanowaliśmy, chociaż niektóre jego koncepcje uznawaliśmy, delikatnie mówiąc, za trudne do zweryfikowania. Wszyscy byliśmy pragmatykami, ale z pewną dozą skarbowego szaleństwa. To właśnie za jego przyczyną postanowiliśmy się zająć sprawą Złotego Pociągu. Chcieliśmy sprawdzić wszelkie rewelacje, które dostarczali nam na ten temat członkowie towarzystwa. Tadeusz liczył na nasze wsparcie w tej sprawie. Jednocześnie wiele informacji wolał zostawić dla siebie, co utrudniało weryfikację niektórych faktów. Tu was zdziwię. Przeciwnikiem prowadzenia tych prac był major Stanisław Siorek. To on właśnie kilka razy rozmawiał z Tadeuszem Słowikowskim, sam na sam. Oficjalnie Siorek twierdził, że w jego zasięgu nie ma żadnych dokumentów potwierdzających istnienie takiego faktu. Mieliśmy na ten temat dwie opinie. Jedna była taka, że Siorek tak bardzo był zafascynowany innymi tajemnicami, na przykład klasztorem w Lubiążu, że no nie chciałby towarzystwo zajmowało się sprawą owego pociągu. Sam miał też inny temat w zanadrzu, sztolnie w rejonie Kamiennej Góry. W ich sprawie jako pracownik Służby Bezpieczeństwa prowadził intensywne śledztwo. Zostawił nam na ten temat materiały.
Druga wersja to stanowiska Siorka była taka. Siorek jednak posiada jakieś dokumenty służbowe, które dotyczą tematu złota Wrocławia i pociągu, ale sprawa jest tak gruba, że ich nie pokażę. Tadeusz Słowikowski stale utrzymywał, że informacje, które posiada, pochodzą od świadków, Niemców, których osobiście poznał. Co ciekawe, nie powoływał się na Herberta Klose, legendarnego niemieckiego kapitana, który miał transportować złoto Wrocławia inną drogą. Ja natomiast Klosego poznałem osobiście. Był tak wystraszony, że nie chciał nic mówić. Dla mnie jednak był człowiekiem mało wiarygodnym. Uważam, że opowieściami ratował sobie skórę. Wspomnieć należy jeszcze jedną osobę. To Władysław Podsibirski. Szukał on zupełnie innego pociągu w rejonie Piechowic. Nazywał go nawet pociągiem diamentowym, twierdząc, że w nim były jakieś ukryte diamenty, które Niemcy chcieli gdzieś tam ukryć. Podsibirski nie był członkiem towarzystwa. Pojawił się może na jednym spotkaniu. Szanowaliśmy jego poszukiwania, jednak zakładaliśmy, że lepiej, że niech będzie niezależny. Co zatem ustaliliśmy w sprawie złotego pociągu? Zanim dopadły nas pierwsze objawy złotopociągowego wirusa, postanowiliśmy sprawdzić, skąd się wzięło to złoto. Jak opuściło Wrocław i kiedy. Osobiście sprawą tą zajął się prezes Marek Batek. Znał doskonale wrocławskie tajemnice, był inżynierem, miał ścisły umysł. Był realistą. Marek sprawdzał, z którego banku miało pochodzić to złoto. Okazuje się, że nie mogło go starczyć na cały pociąg. Badał też, skąd miały pochodzić wagony do transportu i lokomotywa. Wreszcie, czy był to pociąg pancerny. Znacie może jego nazwę. Dlaczego transport miałby jechać w tak niebezpiecznym kierunku, jakim był Wałbrzych? Przecież miasto było zagrożone przez zbliżającą się Armię Czerwoną. Dlaczego nie kierował się na Lipsk, gdzie przyszykowane były specjalne schowki na cenne przedmioty, chociażby w rejonie Reichardtsgrimma? Wiem, o czym mówię, bo mam dokumenty tych miejsc. To mój poznański temat. Przecież mówimy o bardzo cennym transporcie, o złocie. No, a może jego celem była kopalnia Grasleben, gdzie chowano rzeczy z Poznania. Też mam na ten temat materiały. Oczywiście podają to tylko luźne przykłady. To, o czym mówię, ma rzecz jasna pewne wady merytoryczne. Jednak wy możecie prześledzić to dokładnie i sprawdzić, czy są jakiekolwiek niemieckie materiały na ten temat i czy są wiarygodne. Pamiętajcie też, że docierają do nas sfabrykowane archiwalia z Niemiec. To są falsyfikaty powstałe w celach handlowych. Takie mi ostatnio oferowano. A czy ktoś przeszukał materiały amerykańskie, w których są miliony mikrofilmów? Komuś się chciało? Szukajcie. Od tego zacznijcie. Ja mogę powiedzieć jedno. Wtedy, w tamtych latach stwierdziliśmy, że takich dokumentów nie ma. No ale może się myliliśmy. No ja nie mam 100% wiedzy o całym świecie.
Muszę wam jeszcze coś oświadczyć. Jestem za szukaniem Złotego Pociągu. Tylko w ten sposób można udowodnić, że go nie ma. Dam wam coś jednak w zamian. W Polskim Towarzystwie Eksploracyjnym byłem odpowiedzialny za stworzenie bazy danych ważnych miejsc. Miałem dostęp do naszego archiwum, pełny dostęp. Przychodziły do nas różne materiały, listy, wspomnienia, obserwacje. Tego było mnóstwo. 90% z nich było bzdurnych, jednak 10% to były niezwykle interesujące sygnały, a kilka z nich szokujące. Niektóre sprawy badaliśmy, o wielu innych po prostu zapomniano. W związku z nimi do dziś nie prowadzi się żadnych konkretnych poszukiwań. A trzeba przyznać, że niektóre były bardzo obiecujące. Zajmowałem się kilkoma z nich. Myślałem, że rzucę hasło, a ktoś to pociągnie. Podać przykłady? Dobrze. Co wiecie na temat Ostrzycy Proboszczowickiej i jej okolic? Zdradzę wam coś. Około roku 80. poznałem jednego z tych, co przeżyli z bandy Czarnego Janka. Jakimś cudem uniknął procesu. Co ciekawego powiedział? A, to dziwna rzecz. A Przełęcz Kowarska i Tunel Kowarski skrywają sporo tajemnic. Na temat niektórych nie mogę nic mówić, bo zajmuje się tym mój przyjaciel i jest dosyć daleko w tych poszukiwaniach. Można też parę słów powiedzieć o Jeżowie Sudeckim i sprawie, którą osobiście interesował się Jaroszewicz. Dołożę do tego słynne hasło Weisse Steine oraz Przełęcz Lubawska. Ze starszych spraw to wiadomo na temat Lisowszczyków i miejsca zwanego Forstbaude. Tam były ciekawe znaleziska. Jak powiem hasło Grabowiec, to mnie wyśmieją, tam nic nie ma, tak, to bzdury i tak dalej. Nie mówię dokładnie o samej sztolni i szybie, ale dalej na zboczu za nim. Żeby powiedzieć, nic nie ma, to legenda, to bzdura, nie trzeba mieć żadnej wiedzy. To jest tak, jakby ktoś siedział w fotelu i puścił bąka. A wiecie, że jedna z bardzo medialnych sztolni, do których wielu wchodzi, no, na YouTubie była często, ma ukrytą odnogę, o której nikt nie wie? Wyjście od zewnętrznej strony jest przysypane, ale co ciekawe, jest tam też ceglana ściana, którą można dostrzec po odgruzowaniu. Nie wiem, co jest w tym kawałku tunelu. Pewnie nic, ale sprawa jest ciekawa. Ale tam nic nie ma. Mógłbym podać jeszcze kilka przykładów. Dolnym Śląskiem się już nie zajmuję. Zniechęciliście mnie. Znalazłem w dokumentach jedną szokującą sprawę, tylko co z tego? Pamiętacie mój film Konie, Cyjanek i Platyna? Nakręciłem go na podstawie materiałów archiwalnych, nie na podstawie opowieści starego leśniczego. Przez blisko rok doczekał się raptem może około 1000 wyświetleń. Poruszyłem w nim temat schowków na starych cmentarzach, między innymi w rejonie Walima. Nikt nawet nie zwrócił na to uwagi.
Tu powiecie, pewnie bzdury, tam nic nie ma, takie opowieści. Tylko że ja poszedłem śladem pewnego imienia i pewnego pseudonimu wymienionego w materiale. I w bardzo nieoczekiwanym miejscu przez przypadek trafiłem na dalszy ciąg sprawy i nie wygląda ona wcale tak legendarnie. Szczerze, wtedy nie wierzyłem własnym oczom. Uznałem przedtem, że pewnie ktoś to zmyślił. Wracam do tematu Wielkopolski, tu mam wiele do powiedzenia. Co tydzień spływają do mnie materiały archiwalne, bo tym się zajmuję. Natomiast jeżeli mnie namówicie na jakiś materiał o Dolnym Śląsku, no to może go zrobię, ale nie uznaję się tam za eksperta. Uwaga, konkurs. Przed wami stare, oczywiście złote żetony. Policzcie, ile ich jest. Odpowiedź wpiszcie w komentarzu pod tym filmem. 5 pierwszych osób, których odpowiedzi będą prawidłowe bądź najbliższe rzeczywistej liczby żetonów, otrzyma nagrody. Każdy z wygrywających dostanie książkę Krzysztofa Fudaleja Żołnierz Polski na frontach II wojny światowej. To naprawdę świetna lektura. Fundatorem nagród jestem ja, organizator konkursu prowadzący kanał Antyk w akcji i autor tego filmu. Koszty wysyłki nagród również pokrywam. Aby wziąć udział w konkursie, trzeba być subskrybentem mojego kanału. Ważna uwaga, w odpowiedzi należy wpisać słowo konkurs plus liczbę. Odpowiedzi można wpisywać do niedzieli 10 sierpnia. Wyniki ogłoszę na mojej stronie na Facebooku oraz na kanale YouTube w poniedziałek 11 sierpnia. Link do regulaminu konkursu podany jest również w tekście tuż pod filmem. Miłej zabawy! Szukajcie Złotego Pociągu, jednak pamiętajcie, każdą pracę rozpoczyna się od archiwum. Ze względu na wiek, z aktywnego eksploratora, który się wspinał, zjeżdżał na linię, zajmował się speleologią, wiele dziur wykopał i właził tam, gdzie inni nie chcieli. No, żyją jeszcze tacy, którzy mogą to zaświadczyć. Stałem się szczurem archiwalnym. Coś ze mną nie tak, bo widok teczki z pożółtymi dokumentami sprawia mi więcej radości niż łażenie z wykrywaczem. Zresztą detektora nie mam już od 20 lat. Wyobraźcie sobie ten moment. Przynoszą ci teczkę, otwierasz ją, a tam w miejscu, gdzie wpisują się ci, co z niej korzystali, a to jest obowiązkowe, jest pusto. Widać jedynie podpis archiwisty, którą tę teczkę szykował. Czujesz dreszcz emocji. Wiesz już, że nikt przed tobą poza służbami nie zaglądał do tych dokumentów od 80 lat. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, że ile nieprzejrzanych materiałów archiwalnych, często zagubionych w innych teczkach, jest w naszych polskich archiwach. Dlatego też często mogę się pochwalić, że mam dla was coś nowego, coś, o czym nikt dotąd nie mówił. Jeżeli moje filmy mają się przebić do ogółu, to proszę, promujcie mój kanał. Ja prowadzę go za darmo. Mało tego, funduję wam nagrody z mojej własnej emeryckiej kieszeni. I wtedy po raz kolejny przywitam was słowami: posłuchajcie historii nieznanej. A mój następny film to o tych lwach, co sobie po wielkopolskiej wsi łaziły. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że latające modele samolotów wam nie przeszkadzały.